Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku test rowerka stacjonarnego Gymrex, nie mylić z marką GymTech. Wizualnie, słuchajcie, bardzo przypominał mi Abarqusa R W trzydzieści osiem, dlatego go kupiłem. Sprawdźmy, jak wypadnie podczas testu. Czytelny wyświetlacz zasilany bateriami z podstawowymi funkcjami treningowymi, półka na telefon, tablet, brak łączności z aplikacjami czy pasem telemetrycznym, waga koła zamachowego cztery kilogramy, maksymalna nośność sto dziesięć kilogramów, długość maszyny osiemdziesiąt pięć centymetrów, szerokość czterdzieści siedem centymetrów. Siodło posiada regulację w pionie i poziomie, same siedzisko nie jest zainstalowane na sztycy, także jeśli uznacie, że jest mało komfortowe, nie da rady go wymienić, można nałożyć żelową nakładkę. Słuchajcie, w momencie, kiedy zostanie ono podniesione maksymalnie do góry, w linii prostej od pedała do siodła mamy osiemdziesiąt dziewięć centymetrów, także naprawdę niezły wynik. Niestety w tym rowerze nie było jednego elementu, dokładnie tej śruby, która odpowiada za regulację, e, ustawiania w poziomie. Ja musiałem sobie to zabrać z innego rowerka, niestety nie do końca to pasowało i mus-, musiałem sobie tutaj użyć takiej podkładki w postaci, em, właśnie klucza. Zrobiłem to dlatego, żeby o tym nie zapomnieć i to po prostu widzieć. Także mam nadzieję, że jeśli Wy kupicie ten rowerek, to wszystkie te elementy, elementy będą w zestawie. Kierownica nie posiada regulacji kąta nachylenia, zainstalowana jest na stałe, znajdują się na niej blaszki do pomiaru pulsu, którym raczej nie powinniśmy ufać. Trzeba pamiętać, że najbardziej wiarygodny, miarodajny pomiar jest właśnie z pasa telemetrycznego. Tutaj niestety ten wyświetlacz się z tym pasem nie połączy. Przechodzimy do szybkiego testu. Słuchajcie, ja mam sto osiemdziesiąt siedem centymetrów wzrostu, waga dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, siodło ustawione maksymalnie do góry, wychylone, wychylone maksymalnie do tyłu. Zapominamy o tym, że nie było tego elementu. Uznajemy, że wszystko było ok. Słuchajcie, pozycja wyprost w kolanie. Yy, siodło maksymalnie wychylone do góry, no i brakuje mi paru centymetrów, żeby, em, spokojnie można było wyprostować kolano. Mam tutaj delikatne zgięcie w momencie, kiedy trzymam, em, pięta jest, e, jakby osadzona na pedale, także już wiemy, że pod mój wzrost rower jest po prostu, e, za mały. Pozycja podczas treningu. Słuchajcie, opór ustawiony na jedyneczkę. Pozycja, ja widzę siebie w kamerze, wyprostowana pod tym względem, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Siodło bardziej, e, twarde, ale wygodne. Ja jestem ogólnie fanem twardych siedzisk, może dlatego, że trenuję bardzo dużo na, em, rowerach spinningowych, e, i jestem do tego po prostu przyzwyczajony. Kierownica nie ma regulacji kąta nachylenia, zainstalowana jest na stałe. Dla mnie osobiście jest to duży plus. Martwiłem się, ona jest, zobaczcie, stosunkowo wysoką, jakby zainstalowana. Obawiałem się tego, że przy moim wzroście, przy moich długich nogach będę uderzał kolanami o kierownicę. Tutaj nie ma tego problemu, zapas jest dość spory. Wrócę jeszcze do tej regulacji kąta nachylenia kierownicy. Bardzo często to są takie pokrętła, te trybiki bardzo często puszczają i kiedy my chcemy, wiecie, jakiś tutaj ciężar przerzucić na tą kierownicę, oprzeć się mocniej o kierownicę, jeśli ona jest słabo dokręcona, albo te trybiki po prostu się wyrobią, to możemy się ciach poślizgnąć, ta kierownica się poślizgnie, a my razem z nią polecimy na wyświetlacz. Sam system magnetyczny, ustawiony opór na jedyneczkę, pracuje cichutko, płynnie, delikatnie, raczej tak, czy cicho? Coś tam szumi cały czas. Możliwe, że musi się dotrzeć, możliwe, że coś tam w pedałach tylko szumi, one też tam potrzebują troszkę czasu, żeby jakby, nie wiem, ten smar się roz, e, rozprowadził. Ja przestanę na chwilę gadać, a wy posłuchajcie, bo dla mnie jest ok, ale dla, nie wiem, dla części osób, część osób powie, że rower pracuje głośno. Dla mnie, jak jeśli chodzi o ten przedział cenowy, jest naprawdę bardzo cicho. Przestaję gadać. Sprawdzimy teraz, ile można dodać maksymalnie oporu. Także mamy tutaj regulację manualną. Ustawiamy na maksimum i w skali od jeden do dziesięciu dałbym, słuchajcie, szósteczkę. No i jak na takiego e, maciupkiego rowerka, na tak maciupki rowerek, jak ja gadam, to jest e, przyzwoicie, nie ma tutaj dramatu. Musicie pamiętać o tym, że tego typu maszyny przeznaczone są do bardzo spokojnych, amatorskich e, treningów. Jeżeli posadzicie tutaj jakiegoś zawodnika, wiecie, który sobie ustawi opór na maksimum, będzie chciał bardzo szybko wejść w wysokie e, tętno i będzie tak jechał przez godzinę albo dwie, bo tacy zawodnicy też są, no to ten sprzęt po prostu bardzo szybko się e, zniszczy. Stabilność, kolumna główna, słuchajcie, no nie jest ona zbyt gruba, jeżeli włożymy siły, no to zobaczcie, lata do przodu, do tyłu, na boki. Jeżeli chodzi o przewrócenie się na lewą czy na prawą stronę, no to jest ciężko, trzeba być tutaj dobrym specjalistą, żeby się przewrócić. Przejdźmy, myślę, że do podsumowania. Rower, tak jak mówiłem, do amatorskich treningów, do rehabilitacji w zupełności powinien Wam wystarczyć. Jeżeli szukacie sprzętu do cięższych treningów, dłuższych, interwałowych, to uważam, że tutaj świetnie sprawdzą się rowery spinningowe. Przechodzimy do podsumowania. Za fabrycznie nowy rower zapłaciłem pięćset osiemdziesiąt złotych z dostawą. Gwarancja door to door oznacza, że jeżeli coś tutaj się popsuje, to musicie maszynę Zapakować do kartonu i odsyłana jest na zewnętrzny serwis. Zapomniałem też wspomnieć o tym, że nie montowałem po prostu tutaj strzemion, bo uważam, że już przy tego typu maszynach te strzemiona są zbędne i spokojnie, wygodniej mi osobiście trenuje się, jeśli nie są one zainstalowane. Rower myślę, że przeznaczony dla osób do stu osiemdziesięciu centymetrów w dół. Jeżeli chcecie czegoś budżetowego, taniego, zajmującego mało miejsca do rehabilitacji, spokojnych treningów, poruszania się, w zupełności ten rower Wam wystarczy. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że no to było, tak? Ta, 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 nie wiem, no nie nazwałbym tego wady, tak? Tylko po prostu brak, e, brak jednego elementu. Mam nadzieję, że jeżeli wykupicie ten sprzęt, to wszystko tutaj będzie ok. E, ja też napiszę do producenta, e, żeby mi dosłali ten element. Jeśli Wy macie ten rower u siebie, kupiliście go albo kupicie go i będziecie chcieli podzielić się swoją opinią, to oczywiście zapraszam do zostawienia komentarza pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. A jeszcze najlepszego w nowym roku dla wszystkich.